Hi YouTubers!
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem z moją żoną Karoliną. Cześć. I w końcu widać, że jestem wyższy od niej.
W końcu możecie to zobaczyć na filmie.
W końcu możecie to zobaczyć, że jednak jestem wyższy.
I tu nie ma podestu.
Nie ma podestu.
Zobaczcie, jak go zrzucę, to nie ma podestu.
Mogę skoczyć, przejść się i zawsze jestem wyższy. O, coś przestawiłem lampę, przepraszam.
Dziś mamy dla Was fajny film.
Dzisiaj będziemy testować słodycze, przekąski, różne rzeczy z
Ze Szkocji, tam gdzie mieszka moja siostra. Dzisiaj dostaliśmy paczkę rano i Kasia od razu powiedziała, od Kesencji.
Kasi. Pozdrawiamy Kasię.
I Kasia powiedziała mi, że Szkoci jedzą bardzo, bardzo słodkie rzeczy, ale więcej takich ciasteczek i jakiś karmelu, tofi i tak dalej. Wszystko jest bardzo słodkie.
I powiem Ci, z tych rzeczy tutaj, co widzę, jadłem żadną. Powiem, wszystko jest dla mnie nowe. Jest jedna fajna rzecz, którą też jest nowa ze słoiczka, ale to zobaczycie zaraz.
No super. To co, lecimy po kolei?
Tak, lecimy od pierwszej rzeczy.
Okej, pierwsza rzecz. Pierwsza rzecz to jest Highlander Toffee i to jest Scottish Favorites i Made in Scotland, czyli to jest typowo szkockie.
Pierwsza rzecz, Karolino! Highlander Toffee. Cukierki.
Proszę, otwieraj. Zobaczymy, czy... Nie wiem, dlaczego mi się kojarzy, że będą z alkoholem.
A, toffee.
Toffee. O nie!
O nie, twarde, dobra.
Dobra.
Strasznie słodkie, twarde. Można sobie połamać na tym zęby, więc uważajcie. Twardy karmel, że tak powiem. No wiesz, o co chodzi. Ile dajesz od 7 na 10? 10 na 10 ty pewnie dasz, bo to jest słodkie.
8 na 10, bo jest ciężko zjeść.
Ja dam 6 na 10, jestem bardzo krytyczny.
Ale pyszne.
Powinno być miękkie troszkę, bardziej miękkie.
Smakuje jak Werther's Original.
Odkurzacz nam przeszkadzał, ale nagrywamy dalej.
A ja nadal jem toffee.
Druga rzecz to jest fudge, z tego co widzę, tak? Nobody makes it better.
I to jest krówka. Pokaż, jak to wygląda ładnie.
Czekoladowa rzecz.
O, ale zasko.
Ale zarąbiście zapakowane, takie torebeczki.
Wow.
Dwie. Ale to jest takie matowe, takie fajne.
To wygrało nagrody w Szkocji i nie ma glutenu.
Scotch.
Scottish Traditional, czyli jest szkockie.
Szkockie.
Jest mapa Szkocji nawet.
Na krówkę.
A wygląda jak takie, jak stara krówka.
Ale jest taka trochę spalona jakby, nie? Pachnie.
Próbujemy.
O ja!
To jest w ogóle nie ściągutka, to jest taka krucha krówka. Ale jest słodka.
Zarąbista jest, w ogóle polecam wam to. Musicie to kupić, to jest zarąbiste. Łojo, jakie to jest dobre, ej.
O ja,
Ja daję 9 na 10, moi drodzy.
a ja 10 na 10, jest pyszne. Shortbread Fingers, coś, co jest bardzo popularne w Anglii. I to jest najlepiej sprzedający się shortbread w Anglii, tak jest napisane. Można wygrać trip do Australii.
Czy to jest szkockie?
Nie, angielskie po prostu.
Tak, ale czy takie ciężkie to jest?
Zaraz tu obdzielimy pół biura ciastkami i słodyczami.
Ale krówki do domu zabieram.
Krówki zabieramy do domu, tak.
Muszę Betty chciała króweczkę zjeść. No dobra, podzielę się z Betty. No trzymaj połowę.
Ciasteczko, które jest chyba bardzo kruche.
No, ale dobra. Maślane takie. Słabizna na ciebie.
Słabe, nie chcę tego. Smakuje jak żarcie dla konia. W ogóle nie jest słodkie.
Nigdy nie jadłem żarcia dla konia, więc nie wiem, jak smakuje żarcie dla konia, Karolina.
Nie, beznadziejne. W ogóle nie jest to słodkie. W Holandii są lepsze te ciastka.
Dobre jest słodkie, po prostu tylko, że nie zjadłaś dużo tych.
Nie. To jest chyba jakieś, żeby to jeść na słono. Nie smakuje mi.
No co ty, to są słodkie maślane ciastka.
Nie, hejtuję to.
No dobra, <laughs> hejtuję to.
Hejtuję to.
To ile dajesz? Jedyneczkę?
Jedyneczka.
Jedyneczkę, Karolina dała jedyneczkę. Moi drodzy, kolejna rzecz to jest napój.
Irn-Bru.
Irn-Bru.
Irn-Bru? Irn-Bru, bro!
Irn-Bru bar.
Mate?
Mate, words mate.
W UK zrobili.
A, zobaczymy, czy to smakuje.
To jest... A nie było tego kiedyś u nas Irn-Bru? Kojarzę coś takiego. Nie było takiego napoju.
Tak?
Dziewczyny?
Jezus, jakie to jest twarde.
Kojarzycie Irn-Bru? Nie. Kojarzę coś takiego.
No kojarzę coś.
Przyleciało aż ze Szkocji. To musiało ważyć w tej paczce.
Pachnie jak orężada z butelek takich małych.
Mhm.
Takiej szkolnej orężada, co się kupowało po 30 albo 50 groszy. Pamiętasz w szkole?
Jaki dziwny smak. To smakuje jak takie lekarstwo.
Jak takie... Kurde, ja wiem, jak to smakuje. Jak się rozpuszczało w saszetkach i się piło takie szklanki, nie?
Ja nie mogę sobie przypomnieć. Tak. Tak. I to jest coś takiego, co ty byś pił.
Taki wrzątek. Jak to się nazywa?
Ty byś to kupił. Ja wiem, że ty byś...
Taki Fervex, takie coś?
No coś takiego. To jest Darek pije takie rzeczy, jakieś takie Red Bulle i tak dalej. On lubi takie sztuczne rzeczy pić. Chemię taką.
A to jest przecież dobre.
O, właśnie mówiłam wam.
<laughs>
On uwielbia takie rzeczy.
No to jest dobre.
Mogę przejść do następnej rzeczy? Scottish Tablet.
Tu mamy popitkę, że tak powiem.
Scottish Tablet to jest... Nie wiem co.
Tabletki szkockie pewnie.
Tableta taka wielka.
No.
Proszę, tak to wygląda. Wygląda dziwnie, jakby było zrobione po prostu z cukru.
Ja myślę, że to jest zrobione z cukru.
Sam cukier.
Same cukier i masło wszystkie.
I to jest produkt szkocki, więc jednak tutaj w większości są szkockie te.
Co tam jest w środku?
Ma jajka i soję. Ma glukozowy ten.
Niezbytnie to słodkie pachnie. Jak masło.
No.
Masło z cukrem.
Masło z cukrem, no. To smakuje, słuchajcie, jak takie... Jak polewa do ciasta. Taka na tortach co jest.
Mhm. Taki lukier, tak?
Lukier na cieście, to tak smakuje.
Taki fondant bardziej.
Nie wiem, że ktoś by chciał to jeść normalnie. Ile dajesz temu?
3 na 10, pani Karolino.
Ja daję 1 na 10, jest niedobre.
Pani Karolino, proszę nie być takim krytycznym.
Jestem tu po to, żeby krytykować.
Moi drodzy, kolejna rzecz.
Przechodzimy do najfajniejszej rzeczy! Jestem bardzo tego ciekawa, co to jest. Ja lubię takie rzeczy.
Ale nawet nie przeczytałaś, co to jest, Karolino.
To jest cookie spread, to jest coś do smarowania o smaku ciastek. Do smarowania kanapek.
I mamy takie długie łyżeczki, żeby wyjeść wszystko do końca.
Powąchaj. Pachnie jak ciastka. O ja, jakie słodkie.
O, dobra, dobra, zakręćmy to może już.
Nie wyjadałabym tego łyżką, to nie jest jak Nutella.
Za słodkie.
Jest strasznie sztuczne. Czyli taki sztuczny, jakby to...
Smak ciastek taki, nie?
Ale sztuczne. To nie jest taki mleczny, fajny, tylko to jest takie sztuczne całe. Dziwne. I to jest takie...
Nie wiem, to jest dziwne. Już wiem, jak to smakuje. To smakuje jak surowe ciasto. Jak jeszcze nie upieczone ciasto.
Mhm.
To taki ma smak.
Tak.
I na nie.
Taki pachnie ten, jakbyś mąkę jadła, nie? Z cukrem.
Mhm. Mąka z cukrem. Niedobre to jest.
Trochę masła. Kolejna rzecz. Co to są?
Mackies of Scotland. Maki.
A, to było takie małe te.
Wow. A, i to są różne smaki. Musimy spróbować innych też.
Tak? A, są różne smaki te.
Dawaj różne smaki.
Czarny i czerwony.
O nie, to jest o smaku chyba mięsnym.
No. To jest chili pepper.
To jest o smaku pieprzu. O, to dla mnie. Dobra, próbujemy po kolei. O Jezu, jakie to jest ostre, jak zupka chińska.
No.
Pokaż.
To jest fajne.
To będzie najlepsze.
Może tego spróbujemy na końcu.
No.
Na końcu.
No, jak zupka chińska smakuje.
No, ostre jest. Ostre bardzo.
Jak zupa. No. Może być. O, już nie wytrzymał. Teraz to.
Nie lubię ostrych rzeczy, to
O Jezu.
zabija to smak mój.
Mhm. Smakuje trochę jak mięso.
Mięso.
I to naprawdę jest pieprz na tych chipsach.
To są dobre.
Mhm. To jest najlepsze.
6, 8 i 10.
Mhm. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy... Bo słyszałam, że niektóre osoby bardziej wolą słodkie rzeczy, a niektóre bardziej słone i jakieś takie z przyprawami. Na przykład niektórzy są bardziej za krakersami i paluszkami.
Ja bardziej jestem taki, wiesz, karmel taki słony, takie rzeczy lubię.
A ja właśnie czekolada. W ogóle takich rzeczy typu paluszki i tak dalej nie.
No ja czekoladę to wiesz, nie jem aż tak bardzo.
Napiszcie, jak wy jesteście, czy wy wolicie właśnie jeść słodkie rzeczy, czekoladę, tofi i tak dalej, czy bardziej lubicie takie jak paluszki, chipsy i w ogóle, bo ja właśnie w tą drugą stronę w ogóle.
Coś innego. Ale co ty, na przykład do piwa albo do alkoholu, co jadłabyś też czekoladę?
Tak. Do wszystkiego. Tootsie Roll. To jest znane. Ja słyszałam tą nazwę, ale nigdy tego nie próbowałam.
Zero?
I to chyba nie jest ogólnie wielka... Ten, to nie jest Szkocja, tylko to jest Wielka Brytania.
Myślisz?
Albo Ameryka ze Stanów, widzisz? Mówię, że to jest amerykańskie.
Ze Stanów.
Ale możemy zjeść.
Ale zjemy, zobaczymy. To jest po prostu pocięte w kawałki i możecie sobie tutaj ułamać kawałek i zjeść.
Pachnie jak sztuczna amerykańska czekolada.
No jakoś jak Hershey's.
Jak te pomadki do ust czekoladowe. Mhm. Ble. Ja rzadko wyrzucam ze słodyczami, ale...
Nie polecam. To było bardzo niedobre. Nie wiem, czy ludzie się tym jarają też, to lubią.
Ostatnia?
Ostatnia rzecz.
Makaron.
Makaron.
A możesz pokazać, czy to jest szkockie?
Szkockie. O, fajnie.
Super. Ale fajne, pewnie w środku jest takie wypełnienie.
Ale to dziwne. To jest kokos. <laughs> Ty już podjarana, czekaj chwilę.
Weź to nagraj. Ja chcę, żebyś to nagrał, chciałam to tak ładnie zrobić.
Poczekaj chwilę, no.
Kokos.
Kokos. To jest prawdziwy kokos?
Umrę zaraz, ze szczęścia.
Nie, to jest masa taka kokosowa. Ale dobre.
Kurde, ale znowu jest to tak jakby lukier z ciasta. To wszystko jest takie strasznie...
Dużo cukru dodają, nie?
Strasznie dużo cukru, jest tak słodkie. Dobre jest.
Ja całego kawałka na pewno bym takiego dużego nie zjadł.
Nie. Wiecie, jak to smakuje, jak takie zasłodzone, jeszcze bardziej dosłodzone Bounty. Jeszcze takie, że dowalili tam masy.
Ale mnie czekoladę czuć. Dobre, dobre, bardzo dobre.
Mhm. Ale spoko. Jakbym chciała umrzeć ze słodyczy, to tak, ale za słodkie.
Okej, moi kochani, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, wpadajcie na nasze Facebooki, Instagramy. No i jeżeli chcecie więcej filmików z Karolinką, to wysyłajcie serduszka na dole i I to chyba tyle na dziś. Trzymajcie się. Pozdro, DG!